Witam, jestem Zarazek dwa tysiące, a tu jest kolejna informacja pod tytułem, mianowicie o wakacjach. Więc tak, wakacje u mnie będą tak, bo teraz to ja to nagrywam jakby co w środę dwudziestego, chwileczkę, dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. I tak, zostało mi jeszcze tylko dwa dni, czwartek i piątek. I w czwartek mianowicie będę miał same apele, a w piątek będę musiał pójść do kościoła, a później będzie zakończenie roku. Więc no to będzie, no dla mnie to będzie trochę smutne, bo będę musiał się z niektórymi yy, przyjaciółmi rozstać na trochę, ale na szczęście mam do nich wszystkich numery, no to będzie, nie, no to nie będzie aż tak źle. Dobra. Yy, więc tak. Ja będę... Na początku wakacji będę dużo przesyłała, dlatego, bo będę wtedy miał więcej czasu. Ale później to będę już coraz mniej, bo tak, bo chyba dwudziestego piątego lub dwudziestego pierwszego tak gdzieś wyjadę, dwudziestego pierwszego, dwudziestego piątego lipca oczywiście. Mm, właśnie wyjadę gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie, ale może znowu do Londynu. No i mnie, jednak trochę mnie nie będzie, bo pewno z dwa tygodnie tam będę, albo tydzień, nie? Ale to jednak, ale to jednak będzie trochę czasu. Więc no po prostu nie martwcie się, no wakacje każdemu się należ, należą. Serwer, serwer na razie jest niestety włączony, po wakacjach spróbuję go jeszcze raz włączyć. I jeszcze pod filmikiem dam link do, takiej, do takiego jednego dla was pytania. I tam będziecie odpowiadać. No jeśli będziecie chcieli. Jest takie jedno pytanie, na które, na które chciałbym, żeby, żebyście wszyscy odpowiedzieli, wszyscy, cała grupa, czyli sześćdziesiąt jeden widzów, żebyście wszyscy na to odpowiedzieli i żebym po prostu wiedział, co mam z tym zrobić. No. Ja i Dolak staramy się coś nakręcić i yy, jakieś przygody z ludzików Lego. Yy, mamy tutaj, mamy, ja teraz mam przy sobie, przy sobie tak po prostu, bo sobie wyjąłem, mam Boba Fetta, tego, który występuje w Lego Star Wars trzy, czyli tego nowego, yy, Księżniczkę Leję i Hana Solo. Han Solo niestety jest sam prawie zrobiony, dlatego, bo tak, ma brązowe włosy, ma taką żółtą skórę i takie, takie inna mina nie do niego, yy, białe te, mm, białe ręce i czarne mm, te, czarne mm, dłonie.
Yy, jako tułów ma takie ubranie strażackie, a mm, jako spodnie ma takie czarne. Więc to nie jest tak dokładnie Boba Fett, znaczy Boba Fett, zobaczcie, Han Solo, ale mam nadzieję mogli coś z tego zrobić. Do Han Solo mam oryginalny jego y, pistolecik, który, występ, który był w Lego Star Wars The Complete Saga, y, który nagrywałem już. Mm, tak. Zemsta Przetrwania. Zemsta Przetrwania raczej będzie nagrywana przez lato, to będzie taka moja y, oficjalna letnia seria, którą będę nagrywał najczęściej. A jeśli chodzi o te, które na razie nagrywam, jestem Hardcorem, Samotna Wyspa, coś tam jeszcze, co tam jeszcze było, mm, G T A trzy, no to jeszcze spróbujemy coś tam z tym zrobić właśnie w wakacje. Ale nie wiem, czy jestem hardcorem będę dokończył, ale jeszcze możemy zobaczyć. I teraz chodzi o nową serię. Lego Star Wars trzy. Płytę mam, mm, pudełko <laughs> mam, instrukcję mam i wszystko jest ok. Ale teraz pytanie do Was. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy chcecie oglądać yy, Lego Star Wars trzy, ale jak będziecie chcieli, no to jeszcze was mogę tym pocieszyć, że to będzie nagrywana na komputerze Dolaka, więc nie będzie tak lagowało, będzie przyjemnie się oglądało. No nagrałbym z chęcią na moim laptopie, ale po pierwsze, zbyt duże lagi, bo to już jest lepsza grafika niż Lego Star Wars The Complete Saga. To po pierwsze. A po drugie, mm, po drugie, yy, w tej grze mam dużo błędów, nie tak jak w Lego Star Wars trzy, yy, Lego Star Wars The Complete Saga, że mam, że miałem tylko jeden błąd i fajnie było, tylko mam dużo takich błędów, więc no to jest to, to jest to utrudnienie, więc wolę, wolę u Dolaka, no Dolak będzie, będzie nagrywał Frapsem, już, już wie jak nagrywać Frapsem, wszystko będzie nagrywał Frapsem, ludzie już wszystko o tym wiem, Dolak będzie nagrywał Frapsem, jak on by nagrał, to on przy okazji by u siebie jeszcze y, to opublikował i później by mi przesłał na Skype'ie, no i ja bym przesłał po prostu na YouTube'a i jakby on chciał, no to też by przesłał, przynajmniej byśmy mieli to i to. No. No, więc wszystko wam chyba powiedziałem, więc jeszcze raz, podsumowanie. Wakacje nie będę mógł tak często nagrywać, ale moja oficjalna wersja, znaczy seria, którą nagrywam, to to będzie chyba Zemsta Przetrwania. No, dobra, no to to była ta informacja. Ja jestem Zarazek dwa tysiące, dziękuję za oglądanie i na razie. Do zobaczenia na wakacjach. Oh yeah. Miłych wakacji życzę. Na razie.